Sobota wieczór. Przeglądasz sobie treści w internecie. Trafiasz na kolejny film, w którym ktoś opowiada o metodzie, która zmieniła jego życie. Bullet Journal, Second Brain, Pomodoro, Eat the Frog, jakiś system z kolorowymi karteczkami. Czytasz opis i nagle coś klika w twojej głowie. Myślisz sobie, to brzmi jak ja, to może być to. Jest przebłysk nadziei, jest energia. Czujesz, że tym razem będzie inaczej. Może nawet zaczniesz tego samego wieczoru. Kupujesz notes, instalujesz aplikację, oglądasz trzy kolejne filmy o tym, jak to działa. Ustawiasz przypomnienia, budujesz całą strukturę wokół tego narzędzia, a kiedy wszystko jest gotowe, postanawiasz, że od poniedziałku zaczynasz na serio. Poniedziałek. Robisz, działa. Wtorek. Robisz, jeszcze działa. Środa. Trochę robisz, trochę działa. Czwartek. Zapominasz. Przypominasz sobie o tym dopiero wieczorem. Myślisz, jutro nadrobię. Piątek. Notes leży zamknięty. Aplikacja wysyła powiadomienia, które ignorujesz. A system z karteczkami wygląda jak wyrzut sumienia przyklejony do ściany. Nie pamiętasz momentu, kiedy to przestało działać. Nie było decyzji. Nie było okej, rezygnuję. Po prostu w pewnym momencie zauważasz, że już tego nie robisz. I wraca do ciebie to znajome uczucie. Kolejna metoda, która nie zadziałała. Innym pomaga. Nie, nie. Może po prostu jestem zbyt zepsuty, zbyt leniwy, zbyt jakiś. I tu się zatrzymaj, bo to, co się właśnie wydarzyło, nie jest dowodem, że coś z tobą jest nie tak. To jest pewnego rodzaju schemat, któremu warto przyjrzeć się bliżej. Każda metoda składa tę samą obietnicę. Twój problem jest techniczny. Oto świetne narzędzie. Jak będziesz je stosować, to sukces murowany. To kusząca obietnica. Daje nadzieję, daje konkretne kroki, nie wymaga głębszego spojrzenia. Ale co jeśli problem nie jest techniczny? Co jeśli chodzi o przeciążenie, którego żadna metoda nie usunie? Albo o środowisko, które nie pasuje do tego, jak funkcjonuje twój mózg? Być może to po prostu kwestia braku czegoś fundamentalnego, sensu, odpoczynku, połączenia z ludźmi. W takiej sytuacji metoda nie tylko nie pomoże, ona aktywnie przeszkodzi. Odwróci uwagę od prawdziwego źródła i doda następne rzeczy do ogarnięcia. Wygeneruje kolejny dowód do teczki powinno działać, ale na mnie nic nie działa. Pomyśl o tym jak o gorączce. Gorączka jest objawem, nie chorobą. Możesz brać lek, dzięki któremu temperatura na chwilę spadnie. Ale kiedy lek przestanie działać, to gorączka wróci. No dobra, to może inny lek. Jak się domyślasz, również zadziała na chwilę. Możesz tak w nieskończoność zmieniać leki, szukać lepszych, mocniejszych, nowszych, albo możesz w końcu zapytać, dlaczego właściwie mam gorączkę? Metody produktywności często działają jak te leki. Zbijają objawy, nie dotykając przyczyny. A ty zostajesz z szufladą pełną leków, które zadziałały na chwilę.
Niestety każde takie leczenie zostawia po sobie ślad. Każda metoda, o której się dowiadujesz, staje się pewnego rodzaju standardem w twojej głowie. Wiesz, że musisz stosować time blocking, że musisz mieć poranną rutynę, że musisz planować tydzień z góry i ustalać priorytety. Ta wiedza nie znika, gdy metoda przestaje działać. Staje się cichym głosem w tle, katalogiem dowodów, przez które nie funkcjonujesz wystarczająco dobrze. Im więcej metod poznasz, tym więcej masz argumentów przeciwko sobie, bo wiedza bez kontekstu zamienia się w presję, a presja nie pomaga zacząć. Presja paraliżuje. Warto też pamiętać o pewnym mechanizmie. Szukanie kolejnej metody może być sposobem na unikanie trudniejszych pytań. Myśl, że może potrzebuję lepszego systemu, jest wygodna, bo nie trzeba niczego zmieniać. Nie trzeba niczego kończyć. Nie trzeba przyznawać, że coś fundamentalnie nie gra. Wystarczy znaleźć lepsze narzędzie. Metoda obiecuje: zmień technikę, zachowaj wszystko inne. Ale czasem problem jest właśnie w tym wszystkim innym. W tempie, które nie jest twoje. W pracy, która cię wycieńcza. W relacji, która kosztuje więcej niż daje. W życiu, które zostało narzucone, a nie wybrane. Żadna metoda tego nie naprawi. Więc jeśli kolejna metoda nie zadziałała, to niekoniecznie znaczy, że musisz szukać następnej. Wynik tej próby na pewno nie jest też dowodem na to, że jesteś zepsuty, leniwy czy beznadziejny. Może znaczy to tylko tyle, że odpowiadasz na złe pytania. Zamiast jaka metoda mi pomoże, może warto zapytać, z czego wynika mój problem? Co mózg próbuje mi powiedzieć? Czego mi brakuje? Nie w systemie, ale w życiu. Bo być może nie potrzebujesz lepszej metody. Może potrzebujesz chwili, żeby usłyszeć, co jest pod spodem.